Odpal projekt kropka p l łamane przez dzisiaj.
Wspaniały, mądry, głęboki, esencjonalny, futurystyczny film Marka Grabiego, Marka Grabie też, prawda, i Krzysztofa Gołębiowskiego, którzy grają tam wszystkie role możliwe, czyli scenarzysty, reżysera, operatora, montażysty, wózkarza, aktora, wózkarza widłowego również.
Wózkarza.
To w tym filmie można zobaczyć. Aktorzy, Grzesiek Halama, yy, yy, kolega, kolega Solarz, cudowny aktor zawodowy, Wojciech zresztą Wojtek, o pięknym, prostym nosie.
Legenda. Wojciech, tak, tak, bardzo przystojny.
A ja w tym filmie gram stripteasera, ale też gram miłość. I to nie miłość yy, yy, zespół, tylko miłość uniwersalną. Miłość, miłość. Drodzy Państwo, powstaje wspaniałe, nowe polskie kino.
Ono powstaje, można powiedzieć, dzisiaj.
Powstaje w bólach, aczkolwiek cały czas, yy, można powiedzieć, to kino się rozwija, kino niezależne. Brakuje jeszcze paru bardzo ważnych ujęć z U F O w roli głównej oraz z mistrzami Zen. Jeżeli dacie trochę pieniędzy, to dacie energię, dacie miłość, dacie coś się nazywa w buddyzmie dana paramita, czyli to jest y, praktyka dawania. Dać można pieniądze, kwiatek, uśmiech, można dać też dobrą radę, ale w przypadku filmu Marka Grabiego oraz um, Krzyśka Gołębiowskiego pieniądze są najbardziej y, skuteczne, ponieważ one mogą spowodować, że film się y, zakończy.
Był Faraon, był e, film pod tytułem Ida, prawda?
Był Ogniem i Mieczem, był też oczywiście y, film Papusza, było polskie gówno, ale ten film, to właśnie dzisiaj zakasuje wszystkich.
Już wkrótce, może jutro, premiera dzisiaj.
Jeżeli, jeżeli pomożecie finansowo.
Film z napisami, dzisiaj.
Angielskimi.
Polecam.